No jestem pszczelarzem, tak można powiedzieć, od 16, jak miałem 16, nie od 16 lat, tylko jak miałem 16 lat, byłem jeszcze młody <laughs> chłopcem, dzieckiem. Jakoś nie wiem, bo tradycji pszczelarskich u nas w rodzinie raczej nie było, tylko jakoś sąsiad miał pszczoły, tam taki znajomy, no i jakoś mi podarował pierwszy ul. A ten jeszcze, ten właśnie ten sąsiad, co mi podarował, teraz przychodzi do mnie po pszczoły. No i tak to się zaczęło moje pszczelarstwo, że od niego wziąłem ten pierwszy rój. No i tak po troszku miałem te pszczoły, raz gorzej, raz bo się pracowało, raz lepiej. Potem trochę było nawał pracy, to miałem troszkę przerwy. No ale potem znów ule tam stały puste i wleciał sam rój znów po jakimś czasie. Skądś przyleciał, bo to normalne, jak ule stoją puste, że rój wlatuje. I od tamtego roju to już kupę znów 30 lat minęło. Zaczęło się znów pszczelarstwo, także co roku się zajmuję za tego tymi pszczołami i tak to jest takie pszczelarstwo amatorskie. No nie mało może wydajne, no w ogóle tych uli mam gdzieś koło 50-60 w ogóle. No tutaj jest część uli, no i jeszcze w trzech miejscach w obrębie Gdyni to są właściwie, tam w Orłowie, w Małym Kacku, no i tam w Rybina, i tak są ustawione. No a że to jest hobby, wydajność mała, to tak się człowiek przy pszczołach różne ule ma, różne typy. No i trochę zobaczyłem te ule figuralne, tu zresztą mam niektórych artystów, tutaj jednego pana Kędziorskiego i tam ul pana Chełmowskiego. No i zacząłem sam próbować rzeźbić. No i jak to, co tam wszystko można zrobić, to i można wyrzeźbić. No i tak już zacząłem trochę rzeźbić. No i trochę tutaj właśnie tutaj tych uli figuralnych mam, w tym nawet jednym wyrzeźbiony, to jest pień dębowy, tam pszczoły mam osadzone. No teraz przeszłem już na emeryturę, to myślę, że więcej jeszcze na razie wyrzeźbię <laughs> sobie, troszkę jeszcze uli przybędzie. No tyle można powiedzieć o tej pasiece.